Zarejestrujmy sobie koszt związany z przygotowaniem tego zlecenia, a dokładnie koszt związany ze spotkaniem z klientem. Będzie to faktura kosztowa zaksięgowana bezpośrednio w konto, bo konto także możemy podpiąć tutaj do danego zlecenia i zadania zlecenia. Przygotujmy fakturę zakupu. Nową fakturę. Nową. Wybierzmy numer dostawcy, daty, numer faktury, konto KG, zespołu 8, czyli wydatki związane na przykład z reprezentacją w ilości 1, 1000 zł. W tym momencie musimy przypisać dany wiersz faktury do konkretnego zlecenia i zadania zlecenia. Jeśli te kolumny nie są widoczne, użyj wybierz kolumnę, na pewno będzie można je pokazać. Wybieramy zlecenie i zadanie zlecenia, czyli spotkanie z klientem. Tak wprowadzony dokument możemy zaksięgować. Otwórzmy zaksięgowaną fakturę. Tradycyjnie użyjemy funkcji nawiguj i zobaczymy, że oprócz standardowych tabel, które tutaj uczestniczą w księgowaniu, mamy także zapis księgi zleceń, czyli użycie naszego konta KG do naszego zlecenia przygotowania sali konferencyjnej. Wróćmy do naszego zlecenia. Wejdziemy sobie w koszt rzeczywisty. Oczywiście w każdą z tych kwot możemy kliknąć. Widzimy, że tym dokumentem na konto 800 8420 zaksięgowaliśmy koszty związane z reprezentacją.